Co się z nimi stało?
Weszły te baby!
Jakie baby?
No te baby weszły do tego domu i tam kurwa taki potwór wyskoczył ze mnie z wielkim żądłem Bożym i opierdolił mi korzenia.
Jak w obcym tak?
Tak, tak, naprawdę wam mówię, wypuśćcie mnie stąd. No co ja wam zrobiłem? Wariaty wy moje, ja chcę macę.
Maca i żądło Boże płonie.
To znaczy, wiesz co, Pudzian był fenomenem na tamte czasy. I fenomenem strongmana, i fenomenem wyglądu.
Ale ja startowałem w czystej.
Gdzie ty kurwa w czystej startowałeś?
Była taka federacja.
Chyba w takiej umytej.
Joanna Krupa mi się podoba, tak. A ja kiedyś, sorry, że wam się przerwę, ale kiedyś pierwszy swój poważny rekord taki wycisnąłem na ciężkim kacu. On mnie właśnie podpuścił, no nie, bo przyszedłem na siłownię taki skacowany tam po mocnym balu, no nie, on mówi, dawaj rekord się kładź, no nie. Ja mówię, gdzie? Mówię, jaki rekord, człowieku, ja ledwo stoję, no nie.
Wasi idole, ale płeć piękna. W sporcie, w życiu, w Instagramie.
Płeć piękna, ale trudny temat teraz, wiesz co?
A, fajny, nie?
A to ja wiem, jaki jest twój.
<laughs> Jeśli się od razu poprawiłeś koszulkę, uśmiech się pojawił.
A czy... Znaczy...
<laughs>
Nie no, ja jego to znam, bo on w Goggleboxie nieraz mówił o tym, wiesz. Ja wiem, o kim
Ale wiesz, koszulkę poprawił, wszystko.
Nie, słuchajcie.
on myśli, no.
Nie, słuchajcie, no ja powiem wam szczerze, no jeżeli chodzi o idole, moja idolka płeć żeńska, oczywiście, no to chyba standardowo jak u wszystkich, no to kiedyś Pamela, no nie? I to były te czasy, jak miałem, wiesz, jeszcze
Pamela.
Ej.
kilka włosów temu to było, no i jak miałem jeszcze bardzo wysoki poziom testosteronu, no to Pamela, nie?
Jessica, albo
Pamela, no i jeszcze...
Carmen Electra później,
ta.
Ale to chyba dalej masz wysoki, bo łysy jesteś, nie?
wiesz. A to
Ale Pamela, no i jeszcze w jedną byłeś
<laughs>
w genach mam.
zapatrzony, no, w taką Polkę.
Jessica Simpson jeszcze.
Joanna Krupa mi się podoba, tak.
Joanna? A to coś ostatnio cicho o niej, nie?
No.
Coś tak przycichła.
Nie wiem.
Ja telewizji nie oglądam w sumie, może dlatego.
Nie wiemy, co się z nią dzieje. Now.
No.
Jessica Simpson mi się zawsze podobała.
No, Jessica Simpson też, no.
Też blondyneczka fajna, nie?
Wszystkie te amerykańskie dziewczyny, nie?
Ale jak wam się od razu oczka świecą.
Amerykańska.
<laughs>
Britney.
A, no i ta, nie? Ta, co karierę zakończyła.
Krzysiek, ja u ciebie?
Sasha, nie? Sasha Grey, to też była mocna.
Sasza?
Co, ja tak myślę i jakoś tam wybitnie się nie interesowałem kobietami.
Halina Kiepska.
To też
<laughs>
<laughs> Też blondynka.
niedobrze, nie?
To znaczy, nie interesowałem się pod względem takim, żeby tu, wiesz, no, mieć teraz
<laughs> To...
Się napalisz.
jakiś, żeby jakąś tam idolkę mieć, ale no nie wiem, no z aktorek, no to nie wiem, Liv Tyler kiedyś mi się podobała, no.
No mówi, no dobra, ale zeszliśmy jakby bardzo mocno na tematy wizualne, czyli tutaj, a jeżeli chodzi o osiągnięcia takie, wiecie, w życiu sportowym i zawodowym,
Słuchajcie, przepraszam, że ci przerwę.
Kurczę.
Ja powiem Ci tak, ja może odbiegnę trochę od tematu, ale powiem Ci tak, wszystko, co było z lat 90. i 2000 było zajebiste. Przynajmniej dla mnie. Dla niego też, bo jesteśmy z jednego podwórka, jednej daty, można powiedzieć.
No.
Nieraz siedzieliście, gadaliście o tym przy nie?
Tak. I to wiesz, tych czasów na przykład Schwarzeneggera, Stallonego, Van Damma, Pameli, Carmen Electry, to już tego nikt nie wróci, no nie?
O Cynthii Rothrock nikt nie pamięta, no.
Teraz jest, wiesz, no dokładnie. O Cynthia Rothrock, no to już jest, wiesz, muzeum, no bo to są firmy, wiesz, z Billy Blanksem i te sprawy.
Tak.
To nie każdy to pamięta na przykład, no. Myślę, że połowa ludzi, którzy oglądają ten materiał, no to nie wie, kto to jest Billy Blanks na przykład, no nie?
No nie mówiąc o Cynthii, no.
No, dokładnie. No,
Crawford?
Cynthia Rothrock.
Rothrock, kickboxerka.
No widzisz, no on nie wie nawet, no.
Nie wiesz, no, to
Nie wiem, ja jestem, wiesz,
Filmy z nią były takie, ła!
kultowa postać filmów karate, no, kiedyś.
Ona gdzieś będzie trochę młodsza od Chucka Norrisa, no.
O, chłopcy też nie wiedzą.
No.
jestem, wiesz, tematy Jean-Claude Van Damme, Rambo,
No to jeszcze z fajnego klimatu.
te wiesz, oglądało się i się pompki robiło, wiesz, i się jarało, nie?
Steven Seagal, nie?
Tylko tych szpagatów jakoś, kurwa, nie umiałem Van Damma zrobić. Jakoś mi tam nie szło, nie? Mówię, zawsze boję się, że mi te jaja wypadną, nie?
To no, jest ryzyko, jest ryzyko.
<laughs>
Jak obejrzałem film Stąd skopałem wszystkie drzewa w sąsiednim parku. <laughs> Naprawdę. I najlepiej jeszcze jakby ktoś szedł, wiesz. <laughs> Jakieś dupy, wiesz, jakieś laski, kurwa, ty, ale on jest twardy, ja pierdzielę.
A, i przypadkowo nagrywał, nie?
No wiesz, to były te czasy.
A, tak jest.
A wtedy mówisz maleńka, nie tylko tutaj. <laughs>
Tak. Ja to tych filmów, wiesz, ja to tych filmów się naoglądałem i na przykład podobała mi się jakaś tam dupa w podstawówce albo w szkole średniej, to jak się kładłem spać, to wiesz, taka chmurka, no nie, i sobie wyobrażam, no nie, że siedzę w jakiejś knajpie na przykład, wiesz, no nie, i nas zaczepia nas 5, 6 gości, ja wstaję, wiesz, szpagaty, półobroty, wiesz.
No i kończycie ogień.
A to może się <clears throat> za reżyserkę byś wziął takich filmów dla dorosłych, co?
No, wiesz, miało się takie filmy w głowie, miało się takie filmy w głowie.
To ma potencjał cały czas, wiesz?
Słuchaj, no te filmy mieszały w głowie, no nie ma, wiesz.
Jeżeli chodzi o, wiesz, aktorów, nawet spójrzcie sobie, Jason Statham, Arnold Schwarzenegger, to są aktorzy, którzy są nie do powtórzenia i to są aktorzy, którzy są cały czas mimo wszystko na czasie i nawet jeżeli wystąpią w roli drugoplanowej jako takie dziadki i tak nadal są zajebiści, to super się ogląda, nie? A kto teraz nowy aktor jest taki? Kto może ci powiedzieć, że wejdzie? No oprócz Paleciaka, no ja wiem, rozumiem.
I słuchaj, nawiążę jeszcze może do muzyki z tamtych czasów.
Tak, widzę.
Zobacz, teraz masz te wszystkie, kurwa, tych, nie wiem, tych, no nie wiem, ja nawet nie wiem, jak ci raperzy się nazywają, jakieś soble, nie soble, skoble tam.
Ten jest dobry, Sobel jest dobry, no.
Wiesz, o co chodzi? Fajny ma kawałek jeden.
Zapłacili, nie wiem, 30 tysięcy ludzi przyjechało, zapłaciło pieniądze, a on nie wyszedł, bo go głowa boli. Się obraził, kurwa, i wyszedł.
Dobra, pokaż mi, dobra, tylko
A ludzie siedzą i czekają, a on poszedł do domu, bo mu się nie chciało.
pokaż mi z tych czasów kawałek, utwór, jakiś, nie wiem, twórca, jakiś tam muzyk, piosenkarz, który zrobił kawałek, który będzie modny za 200-300 lat, bo to jest sztuka, żeby zrobić coś, co będzie wieczne, rozumiesz?
I tu się zgadzam. Tu się zgadzam w 100%.
Na przykład kawałek Guns N' Roses, November Rain.
Dla mnie wieczny utwór. Depeche Mode, Enjoy the Silence na przykład. To są kawałki, które będą słuchane za 500 lat.
Modern Talking, Tina Turner, no.
A kto będzie wiedział? Modern Talking, no.
Ale weźcie polskie nawet, jakieś tam Lady Pank i tak dalej.
Cheri, Cheri Lady, kochaj mnie milady, nie?
To są pioseneczki, które każdy zna słowa, każdy wie, o co chodzi i lecą one w radiu i nagle, ja mam taką sytuację, że wiesz, dany utwór teraz jest mega na topie, słuchasz go pierwszy raz, mówisz słaby, za drugim, trzecim razem jest zajebisty, a po tym lecie, na drugie lato już tego nie
Dwa, trzy razy, a potem już chuj.
Nie pamiętasz.
usłyszysz, a jak usłyszysz, to mówisz ty, a to już jest słabe, nie?
To jest słabe.
No utwór jednych wakacji, nie?
A tamten oglądasz, wiesz, znaczy słuchasz, wiesz, przed 20 lat a utwór, mówisz ty, no on jest nadal zajebisty, za słowa nucisz, nie nudzi się, nagle odpalasz YouTube'a, patrzysz, jak oni wyglądają, długie włosy, czarno-biały teledysk i mówisz, ty, to aż nie pasuje, że oni tak śpiewali dobrze i tak mega ekspresyjnie i nagle widzisz ich i to się wiesz, nie gra, nie?
Tak. I te napędzę. Tak.
No ale to są hity, nie?
No albo weź na przykład całą twórczość U2. Bono, nie?
Znam, no.
No to jest dla mnie, to jest po prostu miód na uszy, nie? I to będzie za 200 lat, za 300, za 500, każdy będzie wiedział, kto to był Bono z U2, rozumiesz?
No i widzisz, wydaje się, że przemysł muzyczny jest już tak zapchany, a i tak cały czas jakieś nowe hity wychodzą,
W tym jest cały sukces.
No ale patrz, były piosenki, a teledyski nie musiały być, kurde, laska nie musiała być w samym staniku z gołą dupą, żeby się sprzedało, nie?
nie? Nie są tak wielkie, no ale są. Ale mogła być.
Dokładnie.
A teraz to jest masakra, teraz to
Ale
I to samo jest ze sportowcami,
już jest dramat.
dostosowują się, no nie?
nie? To samo jest na przykład ze sportowcami, zobacz. Taki zawodnik MMA na przykład jak Fedor Emelianenko, no nie? Czy widziałeś, żeby on kogoś szarpał, krzyczał, ubliżał? Fame miał taki, kultura, poziom.
Ale wiesz, że to jest naprawdę jeden na milion, nie? Jeżeli chodzi o to, że miał w dobrym momencie się znalazł z zajebistymi umiejętnościami i po prostu ktoś w niego zainwestował. Bo na dzień dzisiejszy jest to naprawdę przykre dla sportowców, że możesz być zajebiście dobry w czymś, a nie masz siły przebicia, nie? I patrzysz na fanpage jakiegoś mistrza świata w czymś i on ma 1000 osób, które go polubiły i oglądają, a patrzysz na gościa, który jest youtuberem i nic nie zrobił sportowo i ma miliony, wiesz, odsłon, nie?
No.
I to jest no, jednak ciężkie, nie?
Teraz w tych czasach nienormalni są normalni w tych czasach.
Nienormalni są pożądani, nie? I kopiowani.
Tak, nienormalni są, no jest na odwrót, no. Gdzie to jest, powiem ci, ja jeszcze powiem ci tak, ja mam dzieci na przykład, to nie? Krzysiek ma dzieciaka, Konrad dzieciak w drodze, ty masz dwóch synów.
Ja mam też dwóch synów, nie?
Nie martwisz się o swoje dzieci?
Martwię się, no, dlatego obaj ćwiczą sztuki walki już, no.
No człowieku, ja nie chciałbym, żeby autorytetem na przykład, kurwa, dla mojego dzieciaka była jakaś tam, no nie mogę rzucać, że oczywiście tam nazwiskami, tylko którą tam, wiesz, no wypierdolił
Ta, co wszystkim zrobiła.
Ale wiesz, że to jest nieuniknione w jakiś sposób, więc generalnie musimy tak wychowywać dzieciaki, żeby im pokazać swoje wzorce, ale nie
cały autobus, nie? No to, no.
Wzorce, no.
możemy ich też, wiesz, odciąć jakby od tej rzeczywistości, która jest, tylko im jakby dawać do zrozumienia, że słuchaj, tak jest lepiej, ale musisz też to znać, też widzieć, bo ja na przykład wam powiem, jeździliśmy na wycieczki szkolne i kto był najbardziej uchlany i pierwszy leżał?
Że to jest złe.
No dziewczyny, no te dziewczyny, które były święte, grzeczne i tak dalej, a nigdy w domu alkoholu nie spróbowały piwa od taty, nie? Bo nie wolno, a później nagle nie wiedziała, jak smakuje, pach i leży, nie?
Ja
Także wiesz.
Wszystkiego trzeba spróbować.
pierwszy raz byłem nawalony, jak miałem 17 lat na przykład, nie?
Alkohol, patrz, my na zawodach w armwrestlingu, wiesz, przed zawodami każdy nie pije, raczej pilnuje się i tak dalej, a po zawodach no to takie rozluźnienie leci grube, bo wiadomo, no z jednej strony euforia, radość i tak dalej. A jak to było w strongmanach, powiedz mi?
Jest tak samo, no wiesz, po zawodach czasem jest dobrze wypić tam, nie wiem, 2-3 piwa, bo to wiesz, i zakwasy z ciebie zejdą, idziesz lepiej spać, bo się nadźwigałeś. Czasami jest taki wysiłek na zawodach, że usnąć się nie da, kurczę, wiesz, bo cię wszystko boli, całe ciało, emocje, dokładnie, no.
I emocje też, nie?
To jest.
Trzeba się odchalić.
Czyli pogłóweczka wskazana.
No, czasami, słuchajcie, czasami alkohol jest dobry, alkohol cię rozluźni, rozluźni ci mięśnie te wewnętrzne, szkieletowe, wszystko, wiesz, no.
A w trakcie zawodów miałeś na rozluźnienie, powiedzmy?
<laughs> Kiedyś, pamiętam, były takie zawody, żeśmy tam coś przed zawodami po kieliszeczku wypili, no niewskazane, powiem od razu tak, przed niewskazane, nikomu nie polecam.
A czemu?
No bo wiesz, jak masz na przykład wypij 2-3 kieliszki i ciągnij tira, to zobaczysz, gdzie wiesz, gdzie, jak zobaczysz linię mety i będzie, a tu będzie pełno.
Kaj ten tir po zakrętach.
A ja kiedyś, sorry, że wam się przerwę, ale kiedyś pierwszy swój poważny rekord taki wycisnąłem na ciężkim kacu. On mnie właśnie podpuścił, no nie, bo przyszedłem na siłownię taki skacowany tam po mocnym balu, no nie, on mówi, dawaj rekord się kładź, no nie. Ja mówię, gdzie, mówię, jaki rekord, człowieku, jak ja ledwo stoję, no nie. No i 170, moim marzeniem było, żeby wycisnąć, to nie, i założyli mi to 170 i wziąłem. Na kacu.
Rozcieńczona krew, nie? Ja akurat ci powiem, że wiesz, na zawodach mam zawsze rozrobione whisky z kolą w małej ilości i jeżeli dochodzi do takiej walki, że się zapompuje i wiesz, no, odcina ci, wiadomo, ukrwienie jest takie wielkie, że nie możesz, to wtedy robię sobie małe łyczki, ten alkohol szybko rozrzedza krew i wiesz, i jestem w stanie odpompować rękę i dalej walczyć, nie?
No. Rozrzedza krew, ale to rozrzedza krew, ale i też rozrzedza krew, ale i alkohol też tak jakby uwalnia trochę twój umysł.
Tylko że trzeba, wiesz, ładnie to wyliczyć, żeby się nie nawalić, nie? Osłabia.
Wiesz, nie jesteś tak spięty, nie myślisz o tym,
Ale osłabia też.
Muli, no.
jesteś, wiesz, jesteś bardziej do życia, no.
Zchilloutowany.
No koncentrację tracisz, taką, wiesz, taką chęć i koncentrację, jeżeli przesadzisz. Dlatego to mówię, to są naprawdę małe łyczki na zasadzie tylko takiej, żeby ci to pomogło, a nie na dyskotekę.
Jeśli przesadzisz. Dokładnie. Dokładnie.
<laughs> Świeżutko co się odbyła walka Eddie Hall kontra Hafthor, nie? I co powiecie, bo tak naprawdę no ty jednak jesteś strongmanem, byłym strongmanem, obecnym strongmanem, cały czas kręcisz się, poznałeś ich na żywo. Czy tam naprawdę był jakiś konflikt? Czy to jest nadmuchane?
Wydaje mi się, że trochę nadmuchane, bo to wiadomo, no przed takimi walkami, no żeby się lepiej pay-per-view sprzedało i tak dalej, i tak dalej. Ale taki główniejszy ich zatarg to było odkąd Eddie Hall wziął 500 w martwym, no Hafthor chciał to pobić. Później nastała ta pandemia i były tak zwane takie challenge, każdy tam robił u siebie, tak na przykład Luke Stoltman z Tomem Stoltmanem robili u siebie w Szkocji, jeden robił belkę, drugi kulę przez...
No ale mieli przecież sędziów, było to wszystko nagrywane, więc...
Tak, mieli sędziów, no na przykład rekord kuli, przerzucaniu tej kuli 286 kg chyba Toma Stoltmana sędziował Zydrunas przez internet, no nie, przez laptopa. Ale w Islandii, kiedy Hafthor bił rekord Eddiego Halla, sędzią był Magnus Ver Magnusson, który jest sędzią Na Mistrzostwach Świata. Także no wszystkie krążki były ważone pod kamerę, no to wszystko ważyło, tak? No Hafthor pobił ten rekord świata. No i Eddie miał problem o to, że to było pobite w domu, a nie na zawodach. No.
No, taki czas, takie warunki, no nie? No ale dobra, no ma to sens.
No ale też trochę racji ma, wiesz, na zawodach masz inną adrenalinę, inny stres i...
No tak.
To znaczy tak, ale to po pierwsze, ale też no na przykład gdyby ten martwy ciąg na zawodach, gdzie Eddie zrobił, był piątą konkurencją, to on do tego podszedł inaczej, ale wtedy też martwy ciąg był jako pierwsza konkurencja.
Ja rozumiem i Ediego, i rozumiem i Tora.
Czyli obaj byli wypoczęci, więc jakby porównanie mamy pełne, nie?
Obaj byli wypoczęci, no dlatego, no nie wiem jaki był zapas Ediego, ale Hafthor mógł spokojnie do tej 500 dołożyć 10-15 kilo.
Ale Eddie walczył tam o życie, nie? Przy tym.
No dobra, ale dobra, no to...
Słuchaj, ja byłem wtedy, jak to Eddie dźwigał, no to pół godziny faktycznie później dochodził do siebie pod tlenem.
No nie dziwię się, to było pół tony, nie?
No.
Więc szacun.
A Thor to tak sobie wciągnął, no.
Jak te rybki u siebie na Islandii. <laughs>
Słuchajcie, powiem wam taką ciekawostkę. W 2014 roku z Eddiem startowałem na FIBO. Ja wtedy startowałem z zerwanym tricepsem i ostatnia konkurencja to było martwy ciąg na akslu 360 kg na ilość powtórzeń. I Eddie chyba tam zrobił 5 powtórzeń czy coś takiego, wagę tam miał coś około 140 kg, no nie? To był kwiecień. W czerwcu, czy w lipcu, przepraszam, w lipcu były Mistrzostwa Europy, gdzie jak ja zobaczyłem Ediego, zrobiłem tak, Eddie ważył ponad 170 kg i podniósł 460 coś martwym. <laughs> Po 3 miesiącach. Po 3 miesiącach.
Siła proporcjonalnie z masą mięśniową, która wykurwiła w kosmos.
Ja oglądałem taki film, jak wojewoda jeszcze jakby w szczycie trzymał łapę, to były takie 4 pasy i 4 gości ciągnęło.
Pulling John na pewno oglądałeś, taki ten mega film, no.
Kurde, no dla mnie to jest najlepsza arm wrestler wszechczasów.
No ale wiesz, czemu go nie ma?
No.
Wiesz, czemu go nie ma, wojewodę?
No on w bobsleje poszedł.
No ale czemu go nie ma dalej? Life ban.
To znaczy?
Dożywotni ban za doping.
Tak.
Ja, Aleksiej Wojewoda jest wykluczony ze wszystkich, zabrali mu medale olimpijskie, wszystko stracił i generalnie później, tak, no
Co ty gadasz? W olimpiadzie też?
Masakra.
O, to tego nie wiedziałem. A on był złoty.
wiesz, jak tam jest. No złoty był, złoty w jedynkach, w dwójkach, coś tam wiesz i
Ale to czekaj,
No.
tak dalej.
to gdzie go na tych bobslejach złapali, tak?
Tak, no i dlatego wiesz, dlatego kontrakt jakby z siłowaniem na rękę musiał się zatrzymać, bo nie szło tego kontynuować, żadnego sportu nie może nic zrobić. I później co, taniec z gwiazdami?
O siłowanie na rękę są kontrole?
Są, no.
Tak. No ale wiadomo, że każdy to.
Są, Mistrzostwa Europy i Świata, no są kontrole, nie?
No ale to na Mistrzostwach Świata strongman też są kontrole, nie?
No to no tak mówię, no wszędzie są.
Ale to nie u nas nie przy...
Moim zdaniem to powinno być legalne i wtedy by każdy brał i był spokój.
Znaczy słuchaj, zróbmy, ja to powiem, zawsze mówię na zasadzie strongmanów, patrz. Zróbmy dwie federacje. Tak szczerze, nie? Z wariografem. Jedna czyści, druga jest...
Ale ja startowałem w czystej.
Ale wiesz, ale do czego zmierzam? Jak na zwykłej czystej będą goście brali niewiele więcej niż jakiś tam tutaj ziomek na siłowni, to kto na to przyjdzie, kupi bilety?
No i ci powiem.
Gdzie ty kurwa w czystej startowałeś?
Była taka federacja.
Chyba w takiej umytej.
Była taka federacja na Węgrzech, pamiętasz, co z Żukiem nastartowaliśmy?
No pamiętam.
WNSF to się nazywało, World Natural Strongman Federation.
A ja wiem. No ale tam nikt nie był natural.
I tam każdy był, kurwa, na dopingu. A
No tak.
Ale nie,
Ale
oni ogólnie
jeżeli...
dobry PR.
zrobili tą federację ogólnie po to, bo oni chcieli tego strongmana przepchnąć na olimpiadę.
<laughs>
Bo ja zrozumiałem z tym organizatorem, ale to nie sprawdziło się to totalnie.
Ale nie da się tego przepchnąć na olimpiadę, bo strongman nie jest znormalizowany.
Nie da się.
Tak jak podnoszenie ciężarów jest znormalizowane, masz tą samą sztangę, te same kółka, średnice, wymiary i tak dalej. W strongmanie nie da się znormalizować, że na każdych zawodach masz mieć te same walizki, tą samą belkę i tak dalej.
Ale potrzebne wam to jest? Potrzebne
Oczywiście,
No nie, ale
to jest strongmanowi?
że nie.
chodzi o to, że wiesz, żeby taka próba była po prostu, nie?
Kontrolę masz, kurde, nie wiem, Wielkanoc na śniadanie ci przyjeżdżają, sikaj, nie? I tak dalej.
Tak, dokładnie.
No to pozmieniałoby się totalnie, także nie wiem, czy to jest potrzebne.
A to zabija sport.
Mi się wydaje, że akurat strongman to jest sport taki freaków, masz być wielki, masz być
Tak.
No słuchaj,
niebezpieczny, masz być groźny, masz być naładowany testosteronem i masz, kurwa, wygrywać, nie?
powiedz mi, no
To jest fajne.
I to co zawsze ty mówiłeś.
jakby to wyglądało? Jakby to wyglądało, jakby zamiast, nie wiem, odrzutowców, bo i to widziałem, że chłopaki ciągnęli, ty ciągniesz, nie wiem, Skodę Superb, nie?
Maluchy.
Albo, nie wiem, coś tych rozmiarów, nie?
A, masakra.
No to...
No ale to też to zawsze ty powtarzałeś, że w Strongman to też jest show takie, żeby trzeba się
Show.
Tak.
No show, tak, dokładnie.
rozerwać koszulkę, dobrze mówić po angielsku i tak dalej, no bo bez tego to lipa.
No ale właśnie, jak przeszliśmy do strongmanu, to słuchajcie, gdzie jest błąd albo gdzie jest ten fenomen?
Dokładnie.
Strongmeni raczej nie wyglądają na kulturystów, nie mają budowy kulturystycznej, ale miał Pudzian, nie?
No poza kilkoma, no.
I czy to był klucz do sukcesu w jego przypadku, że on się przebił tą sylwetką, poszedł dalej, czy...
Nie. Marcin Wlizło wygląda tak samo dobrze, też jest wyrzeźbiony i też widzisz.
To znaczy, wiesz co?
Nie znam gościa.
No właśnie, ale też dobrze wygląda jako strongman.
To znaczy, wiesz co, Pudzian był fenomenem na tamte czasy. I fenomenem strongmana, i fenomenem wyglądu.
On nadal jest w sumie, no.
Tak samo taki drugi to był Jarek Dymek, no dużo mniejsze osiągnięcia, ale też wyglądał super.
Jarek super wyglądał, no.
I trzeci taki gościu, który był mega dowalony i robił wyniki, to był Derek Ponson. A dalej, no to już Zydrunas, każdy wie, jak wygląda Brian Shaw, Hafthor, no wszyscy wiedzą, no były te, wiesz, te brzuchy i tak dalej.
Derek. Może w siadach pomaga brzuch, nie?
W wielu,
We wszystkim strongmanie pomaga.
Ale
tylko słuchajcie.
Tak? W kulach, no tak, kulę też sobie położysz i wrzucisz, nie?
mi się tak wydaje, jeżeli twoim celem jest siła, lubisz jeść, to po co masz sobie ograniczać, żeby dobrze wyglądać?
Dokładnie, dokładnie.
No chyba że chcesz dobrze wyglądać. Zakładam, że Pudzian chciał wyglądać dobrze i być silnym, ale
Ale pytanie, czy on w ogóle mógł się tak ulać, czy ma do tego, wiesz,
Ja powiem ci,
wiesz,
jakby
że...
ale Pudzian nie miał formy startowej pod zawody.
predyspozycję, nie?
On nie był wyrzeźbiony nie wiadomo jak. Tam procent tkanki tłuszczowej był, owszem był niski, ale nie był
No ale przy tym gabarycie było widać, no.
Tak, tylko wiecie co?
otyły.
Tylko Pudzian, gdy był na topie i startował, to poziom strongmana był na jakby takim pułapie zawodnika 135 kilo. A teraz jak jedziesz na zawody, jak ja jeździłem jeszcze 2-3 lata temu, ja ważyłem 152-3 kilo, ja byłem jeden z najlżejszych. I te ciężary poszły tak w górę, kolosalnie, masakrycznie, że ty musiałeś mieć tą wagę, żeby w ogóle tam coś ruszyć, bo to się inaczej nie dało.
Ale zwróć uwagę, jego konkurencje były siłowo-szybkościowe wtedy, w dużej mierze, dlatego on to wygrywał, bo był szybki, nie?
A teraz bardziej są rekordy na raz, wiesz.
A teraz rekordy, dlatego on poleciał do Stanów na Arnolda i tam siódmy był czy któryś, nie?
A słuchajcie, bo jeszcze jak rozmawialiśmy w ogóle o walkach, to może wrócimy na moment. Kojarzycie walkę Martin Ford versus irański Hulk.
No tak.
Podobno najsilniejszy człowiek na świecie kiedyś był tak największy, najsilniejszy.
Największy w ogóle. On chyba niedźwiedzia ręką, wiesz, rozwalił, nie?
Ale widziałem
Tak, i krowę chyba na plecach niósł, widziałem takie zdjęcie, nie?
na Instagramie, a widziałem w rzeczywistości, jak stanął przy Martinie Fordzie, jak wyglądał?
Także to, no. Tak, tak.
Taki, no nie wiem, krasnal trochę z
Chyba...
Trochę gruby jeszcze.
brzuszkiem.
Ja się zastanawiam, czy czasami on nie miał, kurwa, wiesz, jakichś kolców tutaj wsadzonych, że musiał tak ręce trzymać, bo jakoś bał się tak, wiesz, normalnie.
A może uczulenie jakieś, nie wiem, wysypka jak robił, i tak wietrzył.
Wiem.
Znaczy on, moim zdaniem on z bardzo dobrej aplikacji korzystał, no, z
Wziął zrobić sobie depilację i dlatego.
Tak.
jakiegoś dobrego face-upa.
Ale to zobacz, teraz masz ile osób tak robi, wiesz, że te zdjęcia przerabia swoje, nie?
Ale nie, bo ja tego nie rozumiem. Chłop się wziął z tego, że był po prostu przefotoshopowany i na tym zbudował karierę.
Ale można, nie?
Teraz toczy walkę, o której w Polsce się mówi, nie? I na całym świecie.
No i powiem ci, że to... Tak.
I na takiej głupiej rzeczy dorobił się, podejrzewam, jakiś tam pieniędzy, nie?
No i
Jako irański Hulk, bo założył na siebie jakieś ubrania, pod spodem jeszcze milion innych warstw, żeby wyglądać, wiecie, przepotężnie, a w rzeczywistości przyszedł chłop, fakt, że duży, popchnął go sobie, tamten się wypierdolił na 10 metrów do tyłu i...
Koc.
Tak, tylko wiesz co? On miał ileś set zdjęć i na każdym zdjęciu był ogromny, więc myśmy już ja się sam zastanawiałem, czy to jest fake, czy to nie jest fake.
Widzieliście to zdjęcie, gdzie on stał z tymi dwoma ochroniarzami, którzy byli takie, wiesz, takie
No.
Ale zawsze był ubrany.
patyczaki, a on taki wielki, nie?
On był zawsze ubrany w koce, tak, nigdy nie widziałem w t-shircie go, nigdy nie widziałem go w bluzie.
No tak. Ale nie, był bez koszulki, w samych spodenkach. Jest zdjęcie, ja widziałem, jest przepierdolony, ale to było, to wszystko było nienaturalne, nie?
Jest, ale to jest poprzerabiane takie, no.
Słuchaj, może tak, zdjęcie zdjęciem, widzieliśmy materiał,
Ogólnie, gabarytowo, nie?
Słuchaj, ale też
widzę małego gościa, widzę wąskiego gościa, tylko tak jak stanie, to i Seba jest wielki, nie?
Dodamy wam w sumie do tego.
zobacz, na przykład dużo osób mówi, że Konstantin Dżanasia też używa Photoshopa, on naturalnie ma takie kaptury wielkie.
Tak.
To?
Taki strongman z Gruzji, Dżanasia.
Janasza.
A co on ma takie guzy na
I to jest
Tak.
tym, nie?
prawdziwe.
Ale ten na środku jest miękki.
No to nie, no nie wątpię.
Te są twarde, ten na środku jest miękki,
Nie dotykałem tego, ale widziałem, że to jest to
A nie myślicie, że to
no.
kurwa.
jakieś, powiedzmy, coś a la tłuszczaki, czy coś powstały gdzieś
Może syntol jakiś.
Mi się tak wydaje.
tam jakby zwyrodnienia takie,
Na pewno nie syntol, co ty.
Mi się też tak wydaje.
no nie? Bo on tam trochę targał tych ciężarów, więc jak sobie to opierał, mógł organizm tak zareagować, że sobie to nadbudował, nie?
Mi się też wydaje, że to właśnie coś, jakieś tłuszczaki takie są.
Ale to potężnie to wygląda ogólnie.
To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj przepytaliśmy chłopaków ze Strong Ekipy. No powiem tylko tyle, na żywo są jeszcze więksi niż przed kamerą.
Dlatego usiedliśmy trochę z przodu, żeby wiecie.
Dlatego my trochę musieliśmy z przodu i na bokach. Mam nadzieję, że realizator nas odpowiednio powiększy. Chłopakom odejmie tych kilogramów. Tam Tomek zapłacił odpowiednią kwotę. W każdym razie, jeżeli macie jakieś pytania jeszcze do chłopaków, to piszcie w komentarzach. Myślę, że Was jeszcze odwiedzimy i nagramy kolejny materiał.
KFD, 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 KFD.